Pan poseł Marek Sawicki w sprawie rozwoju biogazowni rolniczych jako jednego z elementów miksu energetycznego chciałby zapytać prezesa Rady Ministrów. Odpowiada z upoważnienia prezesa Rady Ministrów sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Najpierw pan minister Jacek Czerniak, a potem podsekretarz stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska pan minister Miłosz Motyka. Bardzo proszę, panie pośle, panie marszałku, panie ministrze, a przede wszystkim bliski kolega.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Eksperci polscy i międzynarodowi określają, że Polska obok Niemiec w Europie ma największy potencjał biosubstratu do produkcji biometanu, biogazu wykorzystywanego na cele energetyczne, na cele produkcji prądu elektrycznego i ciepła. Ten potencjał określany jest tylko na podstawie produktów ubocznych i odpadowych z rolnictwa na poziomie 8 miliardów metrów sześciennych metanu. Jeśli doliczymy do tego biomasę komunalną, jeśli doliczymy do tego biomasę odpadową kuchenną, szeroko rozumianą, restauracyjną z przetwórstwa rolno-spożywczego, to mamy kolejne 8 miliardów metrów sześciennych czystego biometanu. To jest tyle, 12-16 miliardów to jest tyle, ile w szczycie importowaliśmy gazu kiedyś z Rosji. I ciągle nie mogę zrozumieć, dlaczego w polskim rządzie i poprzednim, i tym nie ma zainteresowania, wsparcia rozwojem biogazowni rolniczych. Małe biogazownie rolnicze nie wymagają pozwolenia na budowę, nie wymagają uzgodnień środowiskowych, można je budować z dnia na dzień. Zbudowanie 14 tysięcy, bo tyle gospodarstw rolnych produkuje 95% produkcji zwierzęcej w Polsce, zbudowanie 14 tysięcy biogazowni rolniczych to jest okres 3, maksymalnie 5 lat, to jest możliwa do uzyskania moc energetyczna roczna na poziomie 42 terawatogodzin, tyle samo ciepła na poziomie 42 terawatogodzin. To jest więcej niż planowane 3 siłownie jądrowe, które będą za 20 lat. A te małe biogazownie rolnicze nie wymagają dzisiaj przebudowy systemu energetycznego, bo pracujące w systemie szczytowym, w godzinach szczytowego poboru energii mogą być przyłączane do sieci niskiego i średniego napięcia.
Szczególnie zainteresowanie tym projektem powinno być w resorcie rolnictwa, bo zeroemisyjna żywność jest przyszłością. Jeśli my nie zrobimy tego w ciągu najbliższych 3 lat, to Polska, potęga eksportowa w zakresie produkcji rolniczej, będzie miała w każdym europejskim i światowym sklepie czarny, a nie zielony pasek. Dlatego wzywam mój rząd, wzywam moich ministrów do tego, żeby w końcu podjęli ten projekt na poważnie.
Bardzo proszę, pan minister Jacek Czerniak.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, to bardzo ważne pytanie grupy posłów. Przed chwilą o tym mówił pan minister Marek Sawicki. Jak ważna kwestia dotycząca właśnie tych spraw jest przed nami. Otóż informuję, że Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi prowadzi intensywne prace w tym kierunku. My popieramy wsparcie inwestycyjne dla instalacji odnawialnych źródeł energii, a w tym szczególnie dla biogazowni rolniczych, bo uważamy, że znaczenie transformacji energetycznej dla polskiej wsi jest bardzo duże i chcemy, żeby ten proces odbywał się w sposób zrównoważony, to znaczy umożliwiający produkcję energii z odnawialnych źródeł energii oraz produkcji rolnej i produkcji żywności. Zależy nam na tym, aby te inwestycje w OZE miały charakter lokalny i żeby rolnicy i mieszkańcy obszarów wiejskich byli bezpieczni i samowystarczalni energetycznie, bo to obniża przede wszystkim koszty energii i również poprawi stan środowiska, klimatu. Wszystko to przełoży się na znaczenie poziomu życia na obszarach wiejskich i to jest nasz cel, który realizujemy. My pracujemy nad tym intensywnie, tym bardziej wezwanie naszego kolegi, pana posła Marka Sawickiego, traktujemy bardzo poważnie, ponieważ jego wiedza, jego zaangażowanie w ten problem jest bardzo istotny. My przedstawimy po wakacjach pewne rozwiązania, które dotyczą tej kwestii. Chciałem poinformować, że w celu umożliwienia przyłączenia do sieci nowych instalacji OZE, w tym biogazowni rolniczych, w ramach rewizji KPO w komponencie Repower EU na wniosek właśnie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi przewidziano środki finansowe na budowę i modernizację sieci dystrybucyjnych elektroenergetycznych na obszarach wiejskich.
Planowany budżet to prawie 1 miliarda euro. Nie muszę Państwu mówić, wszyscy o tym wiemy, jakim problemem są właśnie dystrybucje sieci elektroenergetycznych, zwłaszcza niskiego i średniego napięcia na obszarach wiejskich. Jest to jeden z podstawowych ograniczeń, można powiedzieć, który chcemy przełamać jako tę barierę właśnie dotyczącą tej kwestii. Obecnie, ponieważ my jako Ministerstwo Rolnictwa pracujemy w tym aspekcie biogazowni, obecnie skierowany został przez ministra klimatu i środowiska jako ministra właściwego do spraw polityki energetycznej Polski do uzgodnienia i opiniowania dwa projekty ustaw, to jest o zmianie ustawy o odnawialnych źródłach energii oraz zmianie ustawy Prawo energetyczne. I właśnie w tych dwóch projektach ustaw nasz wkład jako Ministerstwa Rolnictwa będzie istotny z punktu widzenia właśnie przyspieszenia rozwoju biogazowni rolniczych. Szanowni Państwo, w zakresie inwestycji, które dzisiaj można realizować w biogazownie rolnicze, następujące programy są istotne. Plan strategiczny dla wspólnej polityki rolnej 23-27. Natomiast w zakresie inwestycji umożliwiających dodatkowe dochody ze sprzedaży energii jest bardzo istotny i bardzo cieszący się popularnością program Energia dla Wsi. Jest to program wdrażany z inicjatywy właśnie naszego resortu, a realizowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Źródłem finansowania są środki Funduszu Modernizacyjnego. Szanowni Państwo, te kwestie, które omawiał pan poseł Marek Sawicki, są również bardzo istotnym elementem pracy całego rządu. Chciałem poinformować, że właśnie wczoraj odbył się Komitet Ekonomiczny Rady Ministrów. Ten Komitet Ekonomiczny Rady Ministrów w randze ministrów różnych resortów gospodarki, KIS-u, technologii, rolnictwa właśnie opracowuje ten nowy kierunek rozwoju energii, energetyki w Polsce, w tym OZE, a w tym właśnie z naszego punktu widzenia biogazowni. Otóż naszym zdaniem jako resortu produkcja zwierzęca musi być związana z budową biogazowni. To jest ten element kluczowy z punktu widzenia naszego resortu i to właśnie przedstawiamy jako kwestie kluczowe dla rozwoju, dla właśnie spraw związanych z biogazownią. Te wsparcie, które jest dotychczas, ono rzeczywiście można powiedzieć dotyczące i planu strategicznego, i KPO inwestycji, można powiedzieć, że cieszy się dużą popularnością, więc w związku z tym chcemy rozwijać ten kierunek, zmiana, o czym świadczy zmiana, chociażby rewizja KPO. I to są te sprawy, które są naszym zdaniem istotne z punktu widzenia tej właśnie sprawy.
Również ze strony resortu chcemy, to już zapowiedział minister Czesław Siekierski, stworzyć nowy departament, który będzie zajmował się odnawialnym źródłem OZE i to będzie ta kwestia priorytetowa ze względu na sprawy związane z biogazowniami. Również ten element naukowy chcemy, że tak powiem, bardzo górnolotnie zaangażować. To nawiązaliśmy współpracę z Uniwersytetem i Warszawskim, i Poznańskim. Duży wkład merytoryczny w tym zakresie właśnie liczymy na to i te wszystkie sprawy doceniając i to, co powiedziałem, będzie realizowane w tym kontekście, o którym pan właśnie Marek, pan poseł Marek Sawicki, pan minister mówił. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, szanowny panie ministrze, z przykrością stwierdzam, że kompletnie nic nie rozumiecie, jeśli chodzi o biogazownie rolnicze, o małe biogazownie rolnicze. One nie potrzebują dzisiaj żadnych zespołów, one nie potrzebują żadnych nowych ustaw, one potrzebują decyzji, przeznaczenia części KPO na wsparcie finansowe i od jutra można instalować małe biogazownie rolnicze do pół mega. Mówię o tych małych. Wy będziecie tworzyć zespoły, wy będziecie pracować, a w tym czasie Shell, Total, Saudi Aramco już wykupiła w Polsce ponad 50% biosubstratu do produkcji biometanu. I za chwilę zagraniczna konkurencja na polskim biosubstracie będzie wypracowywała swoje narodowe cele wskaźnikowe, a Orlen za 5 lat będzie bankrutem, bo nie ma poza jednym projektem ani jednej biogazowni rolniczej, która będzie pozwalała mu produkować biometan dla wypełnienia narodowego celu wskaźnikowego. Skończcie z tworzeniem zespołów, skończcie z przygotowywaniem ustaw, które są do niczego niepotrzebne. Weźcie się do roboty i zacznijcie inwestować.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Drogi Marku, nie byłbym sobą, gdybym, Marek, panie pośle, nie byłbym sobą, gdybym ci nie przypomniał w sposób bardzo delikatny, że szefem tego resortu jest Czesław Siekierski i myślę, że też mógłbyś go zapytać na klubie swoim o politykę w tej sprawie. Bardzo proszę, pan poseł, nie. Bardzo proszę, pan poseł, nie. Pan się nie ma czego prostować, gdyż Siekierski jest ministrem w tej sprawie.
Otóż, panie marszałku, Wysoka Izbo, o tej sprawie ze wszystkimi ministrami rozmawiam co najmniej od pół roku.
Pan Czesław, pan Miłosz Motyka, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo. Tak, jest to element, który może przyspieszyć w Polsce transformację energetyczną. Jest to element, który w polskim prawie jest już możliwy do zaimplementowania i myślę, że z tym, z czym trzeba skończyć, a co pan minister, pan marszałek Sawicki zwrócił uwagę, to z pewną silosowością i z tym może trochę był przez ostatnie szczególnie 8 lat problem, bo był gigantyczny problem, jeśli chodzi o zakres kompetencyjny w zakresie wsparcia biogazu, o czym mówią nawet posłowie obecnej opozycji, niegdyś koalicji rządzącej, że te przepisy dotyczące biogazu nie były w pełni skoordynowane, ich wdrażanie nie były skoordynowane pomiędzy Ministerstwem Klimatu i Środowiska a Ministerstwem Rolnictwa, więc to absolutnie jest wyzwanie, które podejmujemy. Jeśli chodzi o te zespoły, mamy Radę Koordynacyjną już do spraw biogazu. Zaproszony na następną radę jest przedstawiciel Ministerstwa Rolnictwa. To się zmieniło, bo do tej pory tak nie było i jesteśmy w stanie już gotowe rozwiązania implementować zgodnie z tą zasadą, o której mówiłem, skończenia z silosowością projektów i rozmową również z agencjami, instytucjami rządowymi, które mogą wykorzystać ten potencjał, który w Polsce jest, doprowadzając de facto do niskoemisyjnej gospodarki rolnej, do tego, żeby ta emisyjność w samych gospodarstwach rolnych była jak najniższa. Ale w swoim pytaniu pan poseł Sawicki wraz z grupą posłów zawarli kwestię stabilizacji systemu elektroenergetycznego. I tak biogazownie w tym systemie mogą tę stabilizację poprawić, ale my jako resort klimatu i środowiska o tych kilku rzeczach chciałbym powiedzieć, które w najbliższym czasie wprowadzimy, bo z tym niestety poprzedni rząd sobie nie poradził. To są zmiany w programie Mój Prąd, które chcemy zmienić, by obligatoryjnym było zagwarantowanie dofinansowania do magazynu energii wraz z instalacją fotowoltaiczną, by w pełni wykorzystać zasadę prosumenta, by zainwestować w skuteczne, efektywne magazyny energii, bo dzisiaj w polskim systemie elektroenergetycznym, chcąc wprowadzać więcej energetyki z OZE, odblokowując ten potencjał, który Polska ma, zarówno jeśli chodzi o wiatraki na lądzie, jak i biogazownie, nie możemy jej wykorzystać, bo też często sieci przesyłowe, sieci dystrybucyjne nie są do tego przygotowane, dlatego nowy plan Polskich Sieci Elektroenergetycznych 64 miliardy złotych do 2034 roku już jest przyjęty i będzie realizowany. To jest największy program inwestycyjny w zakresie sieci przesyłowych w historii naszego państwa.
Ten projekt transformacji energetycznej jest, myślę, kluczowym projektem dla naszego rządu. Kończymy z silosowością polskiej energetyce, kończymy z tym imposybilizmem, który był widoczny przez ostatnie lata. Teraz ta koordynacja na pewno będzie lepsza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.